Witam. Przysłał do mnie maila pan Adam z Krakowa z prośbą, aby wyjaśnić kwestię strojenia kabla antenowego. Przy okazji powiedziałby pan jeszcze o możliwości łączenia kabla antenowego, ponieważ też wiele osób pisze, że nie wolno łączyć kabla antenowego, ponieważ będą duże straty na sygnale. Specjalnie dla pana Adama z Krakowa zestroję kabel antenowy. Przy tej okazji sprawdzę własną antenę, ponieważ już dawno nawet tego nie kontrolowałem.
Że jest do 15 na urlopie. No, no.
Wśród swoich zbiorów znalazłem 5 kabli antenowych o długościach 43 cm, 67 cm, 1,25 m, 2,20 m, 3,37 m. Do prac serwisowych przy nadajniku można wykonać sztuczne obciążenie z tego typu rezystorów. Natomiast takie rezystory drutowe nie nadają się. Na drugim końcu kabla antenowego przylutowałem zwykłe rezystory 100-ohmowe, które dają wypadkową 50 ohmów. Aby łatwiej przeprowadzić demonstrację, poprzesuwam we wszystkich przewodach karteczki w stronę sztucznego obciążenia. Pomiar zacznę od najkrótszego przewodu. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. To jest ten najkrótszy, 43 cm. Sprawdzimy, jaki jest SWR.
Następny przewód ma długość 67 cm. Sprawdzimy SWR. I następny przewód, ten ma długość 1,25 m. Sprawdzimy SWR. Pomiar następnego przewodu 2,20 m. I ostatni przewód 3,37 m. Jak widać, na różnych długościach przewodu antenowego uzyskałem praktycznie taki sam SWR. Jeśli przewód antenowy jest zakończony anteną, która ma oporność falową 50 ohmów, to długość przewodu antenowego nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Może być dowolna. W czasie produkcji przewodu antenowego lub anten mogą wystąpić pewne odchyłki tolerancyjne, które praktycznie nie wpływają na pracę urządzenia. Jest to po prostu do przyjęcia. W tej chwili mamy SWR 1,2 i może być on spowodowany niedoskonałością rezystorów, które użyłem do sztucznego obciążenia, moim lutowaniem lub ewentualną jakąś drobną niedoskonałością przewodu antenowego. Jest to wszystko w tolerancji błędu. Wiele przydatnych podpowiedzi jest w książce Andrzeja Janeczka pod tytułem CB Radio i wydanej przez Wydawnictwa Komunikacji i Łączności. Tu mamy artykuł poświęcony wyjaśnieniom, co to jest linia zasilająca. Jeśli ktoś nie zdąży przeczytać tekstu, można zrobić na komputerze klatka stop. Dalsza część artykułu o linii zasilającej.
Artykuł jest bardzo ładnie napisany, bardzo przystępnie. Pozwolę sobie te ważniejsze fragmenty przeczytać. Przy długości do 20 metrów można stosować popularne kable o średnicy 6 mm. Przy długościach znacznie większych od 20 metrów należy liczyć się ze znacznym tłumieniem kabla. Najprościej przyjąć zasadę, że im kabel grubszy, tym lepszy, bo ma mniejsze tłumienie. Znany jest jeszcze jeden parametr linii zasilającej, zwany współczynnikiem szybkości lub współczynnikiem skrócenia 0,5 do 1. Dla kabli z izolacją polistyrenową współczynnik ten wynosi 0,66. Oznacza to, że jeżeli idealna linia z dielektrykiem powietrznym wykaże właściwości rezonansowe przy długości 1/4 fali, to przy zastosowaniu kabla z dielektrykiem polistyrenowym jej długość będzie wynosiła 0,66 razy 1/4 fali. Najlepsze dopasowanie uzyskuje się przy stosowaniu tak zwanej strojonej linii zasilającej. Linię taką uważa się za zestrojoną, jeśli ma ona długość 1/2 fali lub n razy 1/2 fali, pomniejszonej o znany nam już współczynnik skrócenia. Impedancja takiej linii zasilającej jest rzeczywista w każdym węźle napięcia lub prądu, czyli następuje transformacja impedancji anteny w stosunku 1 do 1. Inaczej mówiąc, wyjście nadajnika widzi tylko impedancję anteny, nie licząc oczywiście strat. I tu mamy bardzo ważną część artykułu. Warto wiedzieć, że w przypadku, kiedy impedancja wyjściowa nadajnika jest zgodna z impedancją anteny i impedancją kabla zasilającego, dopasowanie, w linii zasilającej nie wytwarza się fala stojąca. W tym przypadku długość linii może być dowolna. Dostrojenie fabrycznej anteny do właściwej częstotliwości pracy można przeprowadzić po jej zainstalowaniu przez wydłużenie lub skrócenie promiennika.
Antenę dostraja się po to, aby wypromieniowała całą energię wielkiej częstotliwości wytworzoną w naszym nadajniku. Jeśli mamy prawidłowo zestrojoną antenę, to będziemy mieli większy zasięg przy nadawaniu i przy odbiorze oraz również uzyskamy to, że nasza radiostacja będzie emitowała w eter mniej zakłóceń. Dostrajając antenę, zawsze staramy się uzyskać jak najmniejszy współczynnik fali stojącej, czyli tak zwanego SWR-u. Współczynnik fali stojącej nie może być mniejszy od 1. Jest to wynik minimalny. Dostrajając antenę, zawsze staramy się uzyskać jak najmniejszy wynik. Rzadko to można osiągnąć. Przy czym jeśli SWR będzie nawet 1,3 czy 1,5, śmiało uważa się taki SWR za prawidłowy. Tu mamy tabelę pokazującą orientacyjne straty mocy w zależności od współczynnika fali stojącej. Przy SWR-ze 1,3 mamy 2% straty mocy. Przy SWR-ze 1,5 3%. Przy 1,7 6% straty mocy. Przy SWR-ze 2 już strata mocy wynosi 11%. Przy SWR-ze 3 mamy 25% straty mocy i teraz uwaga, przy SWR-ze 3 bezwzględnie należy stroić antenę, ponieważ grozi to zniszczeniem tranzystora końcowego w naszym radiotelefonie. Reflektometry wskazówkowe powyżej SWR-u 3 mają zaznaczoną skalę na czerwono, czyli jeśli dostrajamy antenę i wskazówka pokaże nam SWR ponad 3, należy bezwzględnie taką antenę dostroić. Można sprawdzić, czy długość przewodu pomiarowego pomiędzy radiem a reflektometrem wpłynie na wynik pomiaru. Do testu użyję sztucznego obciążenia, które będzie nam służyło jako antena. Pierwszy przewód pomiarowy ma długość około 30 cm. Wykonam teraz pomiar SWR-u. SWR 1,00. Proszę zwrócić uwagę na moc wyjściową, równo 4 W.
Teraz przykręcę przewód pomiarowy o długości dokładnie 1,20 m. Teraz mamy przewód pomiarowy pomiędzy radiem a reflektometrem o długości 1,20 m. SWR 100. Moc wyjściowa z radiotelefonu 4 W. Teraz zastosuję pomiędzy radiem a reflektometrem przewód o długości 3,5 metra. Pomiar SWR-u przy długości kabla 3,5 metra. SWR 100, moc wyjściowa 3,7 W. Do pomiaru użyję teraz przewodu o długości 20 metrów. Pomiar SWR-u przy kablu pomiarowym o długości 20 metrów pomiędzy radiem a reflektometrem. Jak widać, długość tego przewodu nie ma znaczenia na wynik pomiaru, czyli SWR jest cały czas taki sam. Jedynie większe są straty mocy, czyli w tej chwili już mamy 2,3 W doprowadzone do anteny. A teraz krótki test, czy przewód antenowy można łączyć i jakie są straty na połączeniach. Do testu najpierw użyję tego najkrótszego przewodu pomiarowego. Jeszcze raz pomiar mocy przy najkrótszym przewodzie antenowym. Teraz przy pomocy tak zwanej beczki połączeniowej przykręciłem przewód pomiarowy o długości 1,20 m. Teraz przy pomocy dwóch beczek połączeniowych połączyłem dwa przewody o długości 1,20 m i jeden przewód o długości 30 cm. Teraz mamy cztery przewody pomiarowe. Trzy przewody pomiarowe mają po 1,20 m każdy i czwarty przewód pomiarowy ma długość 30 cm. Wszystkie te cztery przewody połączyłem trzema beczkami.
Jak widać, połączenia ani przewody pomiarowe nie mają wpływu na wynik SWR-u, na pomiar SWR-u, ponieważ reflektometr mierzy to, co jest za reflektometrem, a nie to, co jest przed nim. Nawet zastosowanie trzech beczek pomiarowych nie zmieniło wyniku pomiaru SWR-u. SWR jest cały czas taki sam, 1, 0, 0. Sztuczne obciążenie połączone beczką z przewodem pomiarowym o długości 1,2 metra, pomiar SWR-u. Pomiar SWR-u przy dwóch przewodach po 1,20 m każdy, połączonych beczką. A teraz pomiar SWR-u przy trzech przewodach pomiarowych, każdy ma 1,20 m i są połączone beczkami. SWR się nie zmienił. Do tych trzech przewodów dokręciłem jeszcze przewód o długości 20 metrów. Jak widać, i w tym przypadku SWR się nie zmienił. Przewód połączeniowy pomiędzy radiotelefonem a reflektometrem powinien być w miarę krótki, ale również taki, abyśmy mogli wykonywać swobodnie pomiary. Przewody antenowe można ze sobą łączyć. Jedynie duże straty uzyskujemy wtedy, kiedy przewód ten jest bardzo długi. Przy instalacjach samochodowych przedłużenie kabla antenowego o 2 lub 3 metry nie ma praktycznie żadnego znaczenia.